Mając wokół siebie takie mnóstwo świadków, mówi autor listu do Hebrajczyków, niechże im się przyjrzę. Tym wszystkim świadkom, którzy przyszli i swoją obecnością świadczą, nawet jeśli nie otwierają ust teraz. Ta obecność jest świadectwem. I dlatego może warto zapytać o jakość tej obecności. O jakości będzie świadczyć przede wszystkim motyw wewnętrzny. A więc takie pytanie proste, które każdy może sobie łatwo zadać. Dlaczego tutaj jestem? Jaka jest moja motywacja? Co sprawiło, że zostawiłem inne rzeczy i przyszedłem tutaj? Nie musicie głośno mówić, wystarczy o tym pomyśleć. Kochani, jeżeli odkrywamy, że tym, co sprawia, że tutaj jesteśmy, jest wewnętrzny ogień i jest to ogień miłości, który jest na tyle mocny we mnie, że nie pozwolił na to, bym został w domu. Tylko raduję się tym, że mogę tutaj być. Jako świadek, ale również jako ten, który pragnie czegoś więcej, mocniej, głębiej doświadczyć. Takiej pełnej obecności. Czymże jest owa pełna obecność? My tutaj z grupą rekolekcyjną przez ostatni tydzień uczyliśmy się modlitwy, którą pewnie mógłbym nazwać modlitwą prostej obecności. Modlitwy w ciszy, gdzie nie ma już słów, nawet tych najbardziej pobożnych, gdzie nie ma już myśli, nawet tych najbardziej tęskniących, gdzie nie ma już żadnych pragnień, moich oczekiwań względem Boga, względem innych. Jest tylko moja prosta obecność. Ja jestem, Ty jesteś, jesteśmy i to wystarczy. I nawet kiedy przychodzą różne myśli, a przychodzą, bo taka jest ich natura, to nie są czymś, czym się zajmujemy, ale chcemy być w pełni obecni. Tu, teraz, w takiej wewnętrznej kondycji, w jakiej jesteśmy, No właśnie. I czasem tutaj będziemy mieli kłopot i ten kłopot gdzieś się tam mógł pojawić. Dalej list do Hebrajczyków mówi nam, że przychodzimy tu również po to, żeby zrzucić ciężar. I tym naszym największym ciężarem jest ciężar grzechu. Tylko czasem mamy kłopot z tym, bo my raczej zajmujemy się już skutkami grzechu w postaci naszych niedoskonałości moralnych, a więc to wszystko, o co pytają nas przykazania, to jest y, zobacz skutki grzechu. My je też nazywamy grzechami, ale Słowo Boże, mówiąc o grzechu, mówi w liczbie pojedynczej najczęściej, szczególnie w Ewangelii Jana, pokazując, że grzech jest stanem wewnętrznym człowieka, z którego stanu wewnętrznego dopiero wynikają te grzechy, które my wypowiadamy w czasie sakramentu pojednania, których jesteśmy świadomi. I co ciekawe, my nie, możemy czasem nie być świadomi, że jesteśmy w stanie grzechu, bo żaden praktyczny, w cudzysłowie, grzech się nie pojawił, a mimo wszystko w nim jesteśmy. Czymże jest zatem według światła Bożego Słowa ów grzech w liczbie pojedynczej, ten stan grzechu? Jest to najsmutniejsza rzecz, jaka może nam się przydarzyć. To jest nasze przekonanie, że jesteśmy oddzieleni od Boga. Że wbrew temu, co Słowo Boże wyraźnie mówi, a Paweł to cały pasus wielki poświęca temu, że nic nie jest w stanie nas od Boga i oddzielić i od tej przyjaźni z Nim, jaką mamy w Jezusie, a my dajemy się zwodzić, tak mówi dzisiejszy tekst. Łatwo nas zwodzi. Czym nas zwodzi? No właśnie. Tym, że oddzielenie od Boga w ogóle jest możliwe. Bo w istocie nie jest możliwe, bo nie mamy żadnego innego fundamentu istnienia, jak Boże istnienie w nas. Kłopot właśnie z tym, że bardzo często tego tak nie przeżywamy. A dlaczego nie przeżywamy? No właśnie, dlatego, że daliśmy się zwieść. Że, taka sta- że taki stan jest możliwy. A jeszcze jak przyjrzymy się swojej ludzkiej słabości i niedoskonałości, a ktoś nam powie, że ta ludzka słabość i niedoskonałość może nas od Boga oddzielić, to jesteśmy zwiedzeni.
Bo kiedy wrócimy znów do Słowa Bożego i zobaczymy, że Jezusowi w niczym ta ludzka słabość nie przeszkadzała i to, z którymi się spotykał i z którymi miał najbliższy kontakt i więź, to właśnie ci, którzy nawet publicznie byli nazywani grzesznikami, celnikami, prostytutkami i tak dalej, i tak dalej. Odrzuceni, wykluczeni. Natomiast kłopot mieli największy ci, którzy, którzy tak o sobie nie myśleli, mówiąc, że jestem sprawiedliwy, wszystko zachowuję tak jak trzeba, czyli według prawa, według tego mierzenia zewnętrznego jest okej. Natomiast pytanie, które my chcemy sobie dzisiaj zadać, to jest to pytanie, czy dociera do naszego wnętrza, do naszego serca ta niezwykła prawda o tym, że nic nas nie może od Boga oddzielić, że moralnie negatywne skutki, które widzimy w postaci, bo tutaj już nie da się zaprzeczyć, tu już nie da się nic zrobić, to widzę konkretnie, ale chciałbym jeszcze raz do tego wrócić. To jest skutek tego wewnętrznego mojego przekonania, że coś mnie tam od Boga oddziela. I skutki są potem takie, że ja to wręcz podświadomie udowadniam sobie i innym, popełniając rzeczy, które będąc w przekonaniu, że nic mnie od Boga nie oddziela i jestem w wielkiej, głębokiej jedności, miłości w niej i bliskości, może by się w ogóle nie wydarzyły. I dlatego chciałbym do tego bardzo mocno wrócić, żebyśmy nie mieli wątpliwości co do tego, że ogień, który Chrystus tak bardzo pragnie rozpalać w naszym sercu, jest ogniem miłości. Jest ogniem miłości tak dalekiej, że przekracza te nasze ludzkie układy, te nasze ludzkie sposoby myślenia, to nasze poddawanie się nieustannie takim, a nie innym systemom, które nawet te pobożne systemy niekoniecznie muszą opierać się na miłości. Ale nasze serce będzie mogło to już rozpoznać. Dlatego może tutaj postać Jeremiasza trochę nam w tym pomoże, żeby zrozumieć, kiedy sięgniemy zarówno do tego, co mówił, pisał, jak głosił Izajasz, jak i wielu innych proroków, to odkryjemy jeden niezwykły, niezwykłą prawdę o Bożym sercu.
Że Boże serce jest zawsze sercem tęskniącym za człowiekiem. Ono tęskni za mną i za tobą. A jak ty swoim poczuciem niegodności i tak dalej się bronisz przed tą miłością? Bo to jest miłość, która jest jak ogień. Ona pożera, ona konsumuje. I co konsumuje przede wszystkim? Konsumuje moje fałszywe ja. Na co? Co się składa na moje fałszywe ja? Składa się moje pragnienie bycia bezpiecznym, nie podejmowania żadnego ryzyka, bycia w dobrych układach, w dobrych sytuacjach, niedoświadczanie żadnego stresu, cierpienia, niepewności, obaw. Moje fałszywe ja chce być docenione, zauważone, ja chcę mieć rację. Chcę, żebym nie był krytykowany, tylko że zawsze wszyscy by mi brawo bili i przyklaskiwali. I moje ja również chce kontrolować wszystko. Kontrolować siebie, kontrolować innych i uwaga, kontrolować Boga. Jaki mamy sposób na kontrolę Boga? No to, że my Mu tutaj stawiamy taką alternatywę. Panie Boże, ja Tobie tutaj te modlitewki moje, tutaj mam całą listę, prawda, tyle czasu codziennie poświęcam dla Ciebie, a Ty mi w zamian zdrówko, no tutaj sukcesik malutki, tutaj jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Nie da się. Ale nasze fałszywe ja za tym tęskni. Boi się ryzyka miłości, boi się ryzyka bycia skrytykowanym i odrzuconym, boi się utraty kontroli. I kiedy widzimy Jezusa, który oddaje całą kontrolę i pozwala sobie skrępować ręce i być zaprowadzonym na krzyż. Kiedy widzimy Jezusa, który nie boi się utracić dobrego imienia, być odrzuconym, bycia nazwanym, znamy te nazwy, które czasem go do, dotykały, niezrozumiany. Nie boi się również tego, żeby podejmować ryzyko. A dzisiejszy tekst mówi o tym ryzyku, który podejmuje. Mówi, ogień rzucam na ziemię i wiem, że nie wszyscy są na niego gotowi. Ogień rzucam na ziemię i wiem, że nie wszyscy zapłoną. Że ten ogień miłości jeszcze nie każde serce może przyjąć, dlatego będą podziały. Bo ten, którego serce jest już ogniem Bożym rozpalonym, będzie miał bardzo wielki kłopot ze zrozumieniem w świecie zewnętrznym, również w swoich, wśród swoich bliskich i wśród tych, którzy, no właśnie, go otaczają nieustannie.
Tak może się stać na przykład z rekolektantami, którzy przeżyli to i poznali nowy wymiar miłości i być może na tyle się ich postawa i akceptacja tej nieskończonej Bożej miłości zmieni, że nie będą zrozumiani. Ja pamiętam, że kiedy wiele lat temu rozpocząłem praktykę modlitwy głębi, środowisko moich bliskich i przyjaciół dość mocno się zmieniło. Nie dlatego, żebym kogoś odsyłał, czy miał dla niego mniej czasu i, i, i szacunku, i miłości, ale po prostu kręgi się zmieniły. Dlatego, że punkt ciężkości był zupełnie gdzieś indziej. Więc straciliśmy wspólny język, straciliśmy porozumienie. Ale za to otoczyło mnie mnóstwo innych ludzi, którzy w podobnym doświadczeniu właśnie odnaleźliśmy to wspólne doświadczenie. To wspólne doświadczenie miłości, o której, do której nawoływał zarówno Jeremiasz, jak i wielu proroków. Jaka jest Boża miłość, jaka jest Jego, może nazwijmy to, sprawiedliwość. Bo my czasem do tego się odnosimy. Nasza sprawiedliwość, którą teraz znamy w naszej cywilizacji zachodniej, jest sprawiedliwością opartą na prawie rzymskim. A sprawiedliwość oparta na prawie rzymskim mówi adekwatna kara do przestępstwa. A więc kara jako środek, który ma zmienić ludzkie serce. Słuchajcie, widzieliście kiedyś, żeby tak się stało? Czy jakakolwiek kara, którą wy przyjęliście na siebie, wymierzona przez innych, coś w was zmieniła? Na lepsze? Uczyniła wasze serce piękniejszym, wrażliwszym i, i gotowszym, bardziej gotowym do miłości? I Bóg dobrze o tym wie, że żadna kara człowieka nie zmienia. Jedyne, co go zmienia, to jest nieskończona i bezwarunkowa miłość. Dlatego co robi Bóg z Izraelem, który odchodzi, który grzeszy? Posyła proroków, żeby im powiedzieli: słuchajcie, moja miłość do was jest większa niż wasza słabość, wasz upadek, wasze odejście, odejście, wróćcie. Przyjdźcie, zaczerpnijcie. To jest dokładnie to, co potem Paweł powie, tam gdzie się pojawił grzech, jeszcze bardziej rozlała się łaska. Tej łaski jest jeszcze więcej. Więc kiedy Pan widzi nas upadających, to mówi jeszcze więcej łaski, jeszcze więcej miłości. Bo to jest jedyny ratunek dla nas.
I my tutaj, jako grono licznych świadków, po to przychodzimy, żeby usłyszeć dobrą nowinę, że jedyną odpowiedzią Boga na moją słabość jest Jego jeszcze większa, jeszcze intensywniejsza, paląca jak ogień miłość, która jest w stanie wypalić wszystko to, co niepotrzebne. I rozpalić, byśmy i my również byli świadkami już nie tylko obecności, ale świadkami płonących serc. Tutaj też nie trzeba słów, nie trzeba nikogo przekonywać, ani przeciągać na jedną czy drugą stronę. Świadectwo płonącego serca jest takie: wystarczy, że jesteś z płonącym sercem tam, gdzie jesteś, i świat się wokół ciebie zmienia, i ludzie wokół ciebie się zmieniają.